Dobrze dym idzie, co? Lokomotywa daje dyma. Jak parowóz. E, no na szosowych, na szosowych z gruberem dziesięć centymetrów ziemi to musi dymić. Normalną prędkością to nie dymi. I tu też bezorkowo, pogruberowanym będę siał, tylko agregacikiem głęboko i będę siał. Pszenżyto będzie. O, z taką prędkością normalną jak do agregatu, to dyma nie ma. Ale ważne, że nie ma niebieskiego dymu, tylko czarny.
To jest dobrze! No i tak to się uprawiło. Tutaj było bardzo dużo resztek pożniwnych, bo było dużo słomy po jęczmieniu. O, ale w takie jak się zasieje coś, to to się będzie cały czas rozkładać. Ja tak myślę przynajmniej. Tu nie jest taka zła ziemia. Pecynki są, się po takim agregacie jeszcze nie rozbiły. No i tak myślę, jak się w takie zasieje, to może, może coś to będzie. Zobaczymy, bo w lat, zawsze tak jak już się zbliża, że tak powiem, lato, koniec wiosny, początek lata, wtedy tej wody jakoś brakuje i, i to widać, że schnie wtedy. Zobaczymy teraz, jak, jak to po uprawie bezorkowej będzie się zachowywało. Tutaj, tutaj to tak może nie brakowało aż tak wody, ale tam gdzie gorsze, to tej wody brakowało. O. Ale i tak jest wilgoć. Ogólnie warunki, warunki do siania są, są dobre. No. Ogólnie sam jestem ciekaw, jak to ta bezorka wyjdzie. No orane nie było, tylko głębokawo gruberem. Głęboko dosyć. I zobaczymy. No agregacikiem też tak głębiej troszkę starałem się, żeby to trochę jeszcze przemieszać, bo po gruberze, przed gruberem był jeszcze kurzyniec nawieziony. To no nie wiem, jak to się zachowa wszystko, nie? Teraz będę agregatował to, co w piątek zaorałem. Zobaczymy, jak to się uprawi. Mm, mm.
I poagregatowałem, gdzie niegdzie mi się powyciągało trochę tych, bo głębiej tak robiłem. Ale ogólnie jest dobrze. Zaraz jadę się zapinam i będę siał. I pszenicę wsypałem do siewnika. Piękna, taka gruba. Po prostu no, ładniutka ta pszenica. O, podoba mi się. Niby na, na słab-, słabszych stanowiskach też urośnie. Urośnie i da, da jaki taki plon. No zobaczymy, czy da jaki taki plon. To jest Arkadia. Yy, masa tysiąca nasion czterdzieści siedem przecinek trzydzieści osiem grama. Kinto Plus i Danko Vigor. O. Arkadia. Zobaczymy, zobaczymy, co to z tego będzie. O, ziarko super. O, a tu mamy to pszenżyto Tributo. Ładne, mięsiste pszenżytko. Mm. Podoba mi się. Yy, masa tysiąca nasion czterdzieści trzy przecinek dziewięćdziesiąt dwa grama. Kiełkowanie dziewięćdziesiąt dwa procent, czystość dziewięćdziesiąt dziewięć i osiem. Zaprawiono Kinto Plus i Danko Vigor. I sieję to Tributo. Trochę gdzieniegdzie mi się zapycha, bo tu jest tych resztek dużo. Ale zobaczymy. Zwiększyłem trochę normę i zobaczymy, jak to pójdzie. Się okaże, jaki będzie plon z tego. Czy lepiej bezorkowo, czy lepiej ora. I już kończę te moje siwy. Siewy, siewy. Zobaczymy, no sam jestem ciekaw, no trzeba coś próbować. Bardzo dużo rolników sieje bezorkowo i, i są zadowoleni, dlatego no trzeba spróbować.